Dziś Antosia wielki dzień. Świętuje imieniny. W domu radość i szaleństwo. Bardzo się cieszymy. Antoś naszą gwiazdą jest. Uczy się z pasją i czasu nie trwoni. Jego umysł jest jak gąbka, która wiedzę chłonie.
Kulturalny i uprzejmy. Serce dobre ma, a z babcią Marzenką teatrzyki ciągle gra. Ciągle nas zdumiewa Antosia magiczny świat. Antoś wnosi radość i każdy z niego rad.
Teatry pełne miłości, z nim każda chwila cenna, a buzia Antosiowa zawsze jest promienna.
Antosia wyglądamy jak słońca w każdy dzień, bo jest wyjątkowy i brak nam o nim słów.
Kochamy, całujemy, ściskamy
i w naszym białym
domu na ciebie, Antosiu, z radością czekamy.
Czekamy, czekamy i wręczamy Ci piękne różyczki, Antosiu, kwiatuszki. Pamiętaj o nas. Pa, pa!